Leosiek dostał właśnie paczkę od Mileo Baby. To są właśnie te ubranka, w których on cały czas jest i to są pierwsze ubranka, jakie kiedykolwiek założył. I nie dlatego, że nie tylko dlatego, że są piękne, bo są piękne i mają piękne kolory, ale ja miałam absolutnego bzika w ciąży na temat składów i sprawdzałam, z czego te ubranka są i jestem cały czas na łączach z właścicielką, cały czas sobie rozmawiamy i ona napisała e-booka na ten temat. Na temat tego, z jakich właśnie materiałów są wykonywane ubranka i dlaczego warto sprawdzać metki, szczególnie dla naszych bombli, dzidziusiów, które mają parę dni i są na świecie, więc zachęcam Was serdecznie. Dostałam przepiękny list, to znaczy Leoś dostał. Kochany maluszku, kiedy zbliżało się lato, martwiliśmy się, że nasza letnia kolekcja może się spóźnić, jednak teraz wiemy, że tak naprawdę wcale się nie spóźniliśmy. My po prostu czekaliśmy na Ciebie. Tą butelkową zielenią była zachwycona pani neurologopeda. Leoś oblał od razu, ale tu jest właśnie z tego materiału muślinowego, jest bardzo lekki, przewiewny. Jest taki piękny kolor. Kocham ten kremowy kolor. W takim wychodził ze szpitala. O, bodziaki są kopertowe, są takie przez główkę. I Mileo ma metki z boku. Wiecie, że jak przygotowywałam jego pokój, Boże, od tych wszystkich innych firm, ja siedziałam, wycinałam każdą metkę z boku. A tutaj te metki są, metki w środku wycinałam, a te z boku zostawiałam, bo przecież go nie gryzą. Są cudowne spodenki, o właśnie kopertowe budziaki. A to co? O Boziu, jakie słodkie! Zobaczcie, ogrodniczki. No do tego jeszcze sporo będzie musiał zjeść mleka. <laughs>